Makijaż permanentny kojarzy się wciąż wielu osobom z czymś nienaturalnym, z takim rysunkiem, który na trwałe przylega do naszej twarzy. On został wypromowany jakieś 15 lat temu i kiedy wchodził na rynek, były zupełnie inne techniki pigmentacji. Te makijaże były ciężkie, były agresywne i faktycznie przykuwały nadmiernie uwagę. Dzisiaj do makijażu permanentnego można podejść w zupełnie inny sposób. Świadomość klientów, ale też świadomość osób, które wchodzą na ten rynek i chcą zająć się wykonywaniem tego zabiegu, wzrosła. Szuka się dzisiaj salonów, w których ten zabieg może być wykonany w sposób niezwykle naturalny i tak naprawdę są dostępne techniki, które nam to umożliwiają. Czyli te brwi nie muszą być przerysowaną plamą na twarzy, która przypomina naklejkę czarną koloru, która dodatkowo jeszcze z czasem może ten kolor zmienić w kierunku jakiejś czerwieni, zieleni czy granatów. Tak naprawdę zależy to wszystko od profesjonalnego wykonania, od umiejętności doboru barwnika do odpowiedniego subtonu skóry. Z punktu widzenia klienta jakby liczy się efekt i ważne jest to, żeby ten makijaż wyglądał pięknie z czasem, ważne jest to, żeby on wyglądał pięknie teraz, tuż po zrobieniu. Dziś mamy dostępne metody wykonania brwi przy pomocy pojedynczych włosków. One są w zasadzie niemożliwe do odróżnienia od włosów naturalnych. Jeśli chodzi o brwi, mamy możliwość pełnej rekonstrukcji łuku brwiowego przy użyciu delikatnego cienia czy przy użyciu pojedynczych włosów, które idealnie imitują naturalny włos. Możemy wykonać również częściową rekonstrukcję łuku brwiowego, czyli na przykład kiedy klientka ma jakiś brak w końcówce brwi, czy te brwi zostały w jakiś nadmierny sposób wyregulowane. Kolor brwi, ich forma, ich kształt jest zawsze wynikiem precyzyjnych uzgodnień z klientem i tak naprawdę profesjonalista jest w stanie uzyskać każdy efekt na twarzy. Od bardzo delikatnego łuku brwiowego, leciutkiej mgiełki imitującej włosy, do mocniejszych pigmentacji, ale tu jakby absolutnie szczegóły ustalane są z klientką. To samo dotyczy pigmentacji ust czy pigmentacji powiek. Usta nie muszą być wymalowane na czerwono szminką. Może to być delikatny, różowy, imitujący błyszczyk kolor. Może to być delikatne napełnienie tej czerwieni wargowej i pozostanie tak naprawdę przy naszym naturalnym kolorze.